Bliźniaki Cramp. Nie kijem go, to Ryśkiem.
Moi drodzy, przez parę tygodni będziemy gościć nowego ucznia. Przyjechał tutaj z rodzicami. Kto z was mógłby się nim zaopiekować przez ten czas? Dobrze, Lucjanie? To jest Rysiu Bryła. Rysiu to Lucjan Cramp. Będzie twoim przewodnikiem.
Siemasz, przewodnik.
A.
W domu to jemy statkiem tylko kilogramowe steki. A kiedy tatko był w wojsku, gołymi rękami zabił niedźwiedzia, a potem upiekł go na ogniu.
O, da.
Coś ci nie na łapę?
Nie, skądże znowu? Ech.
Jestem głodny! Żarełko!
Panie kucharki ściśle przestrzegają wydzielonych porcji, ale jesteś nowy, <laughs> możesz spróbować.
Nie gadam z olbrzymkami, sam tam idź.
Ja nie jestem głodny. Ech. Przepraszam. Podobno przyjaciel pana uroczego sprzedaje w nauczycielskiej stołówce siatki na włosy i modne fartuchy.
Naprawdę? Jesteś gość, przewodnik! <laughs>
Au, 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 au. On jest jak rozwścieczony diabeł tasmański, Tońciu. W porównaniu z nim Maniek to ciepłe kluchy.
A? Słyszałem, szczurołapie, cofnij to! Nikogo tak się nie boisz jak mnie!
O nie, Maniek, usłysz to. W porównaniu z Ryśkiem jesteś zwykłym amatorem.
Zasuwaj, zasuwaj! Co tak słabo? Spadaj, ja popchnę ciebie!
Podwórkiem zaczyna chyba rządzić ktoś inny, Marianku.
Niby taki z niego wielki twardziel. Patrz i ucz się. Lucjanek, marsz na karuzelę! Jak pokręcę, to wyhamujesz na rogatkach, bo tu rządzi tylko Maniek!
Hej! Nadepnąłeś mi na sznurowadło!
Ojoj, to było niechcący, ja lubię cię. Trzymamy sztamę?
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 Nigdy nie trzymałem sztamy. No to przebij piątkę, sztama. Przewodnik! Nie jesteś mi już potrzebny. Teraz trzymam sztamę.
Bardzo się cieszę, Rysiu.
Razem ze sztamą zagramy sobie z wami w dwa ognie. No co? Rzucacie czy nie? Bo nie wiem.
Moja!
Wypadasz! Gdzie się tak śpieszysz? O, szkoda, że tatko mnie teraz nie widzi.
Dziś w ramach nauki o sztuce dowiecie się więcej o niezwykłej formie muzycznej zwanej operą.
Wspaniale!
Wow!
Maniek, jeszcze raz, a zostaniesz po lekcjach!
Zła olbrzymka!
Maniek, spokój!
Siema, sztama!
A, nie dotykaj!
Idziesz się pobawić?
Nie! Mamo, wróciłem!
Gdzieś ty się podziewał? Czeka tu na ciebie kolega.
No co tak długo?
Przy rozładunku wagonów nie miałbyś sobie równych, Rychu. Ile właściwie ważysz? Ze stówkę? 115 kilo?
Tak, cieszymy się, że Maniuś ma teraz małego, dużego, nowego kolegę.
Mamusiu, mogę jeszcze pulpecika?
Jasne, skarbie. Chyba jednak nie, Maniuś.
Wow! A może tak coś innego?
Nie, to jest super!
Au!
Wracaj tu, sztama!
Muszę zrobić tyci przerwkę.
No, i jak się czujesz w roli ofiary?
Jakiej znowu ofiary? Rychu to kumpel.
Muszę już spadać, pożyczam od ciebie parę komiksów.
To moja cała kolekcja.
No i?
No więc, miłego czytanka.
Maniek, który zawsze wszystkich gnębił, teraz sam jest gnębiony.
Takie jest prawo bagien, Lucjanku. Gnębiąc cię, zasłużył sobie na to.
Właściwie to jest mi przykro z jego powodu. Ciekawe, dlaczego Rysiek się tak zachowuje? Jakby go tutaj rozgryźć?
Mańka nie rozgryzłeś, chociaż to twój brat.
Ta, ale Maniek jest wariatem.
Otworzysz mi ten słoiczek, kochanie?
Co z ciebie za facet? Dawaj to! Nie otworzysz nawet słoika. Gdyby nie moja praca, mieszkalibyśmy pewnie na ulicy.
Ale właściwie to i tak mieszkamy na ulicy.
Nie prowokuj mnie! Co z tą kolacją?
Wszystko jasne. Rysiek musi się wstydzić niskiego ojca i bać się matki olbrzymki.
Czyżbyś miał coś do niskich, Lucjanku? Powiedz lepiej, jak chcesz zmienić Mańka.
To proste. Maniek mu powie. A kiedy Rysio zrozumie swoje problemy, stanie się lepszym człowiekiem. Przeżyje katarzis, w końcu przejrzy na oczy. Całe jego życie się odmieni. Jak w talk showach.
O!
Po co ci ten kostium, sztama?
Nie chcę trzymać z tobą sztamy. Jesteś oprychem.
Powiedz to jeszcze raz, a mocno pożałujesz!
Och, Maniuś, jesteś taki dzielny, że chcesz się bić z Rychem.
Nie chcę się bić. Chcę, żeby mi dał spokój.
Bierz go, ty moja bestio!
Walnąłeś mnie!
Wcale, że nie.
Albo już zawsze trzymamy sztamę, albo nie wiem!
Słuchaj, ty... Zapomniałem, co chciałem powiedzieć.
Rysiu, znamy prawdę o twoim niskim ojczulku i cyklopiej mamusi, która bez przerwy goleje. Ha, może i ciebie. Ale to nie powód, żeby znęcać się nad innymi.
Ten facecik to mój ojczym. Mój prawdziwy tatko buduje drapacz chmur. A mama nigdy by mnie nie tknęła, bo mnie kocha!
O, ale czy jako dziecko z rozbitego domu od razu musisz być chuliganem?
Głupek z ciebie!
Ten Rychu musi oberwać. Kto skoczy na Rycha, dostanie darmowy cukierek. Ojej! Tak!
Ja cię kręcę, a to kto?
Lilka, starsza siostra, co? Jakiś problem?
A skąd?
Dostanie ci się. Idziemy, Baryło. Wyjeżdżamy. Policja znowu namierzyła mamuśkę.
Puszczaj!
Mamuśka kazała mi dzisiaj posprzątać, więc wyrzuciłam wszystkie twoje komiksy.
Moje komiksy?
Jego komiksy? Hej, olbrzymko! A Rysiek mówił, że się golisz!
Hmm? Zły Rysiu.
Hej, boli!
I luz! <laughs> Cienki Bolek!
Dobra robota, Maniuś. Udało ci się uniknąć losu ofiary.
Zamknij się, Majcioch. Mnie się udało, ale tobie nie.
Niczego cię to wszystko nie nauczyło?
Owszem, tego!
No to super.
O jednego szpiega za dużo.
Maniek!
Co?
Właśnie mnie pchnąłeś na framugę.
Och, wybacz, brałem zakręt. Pewnie zapomniałem zatrąbić. Tu, skręcam!
Widziałaś tę kobietę po drugiej stronie?
A, tak, dopiero się wprowadziła.
Podejrzana jakaś jest.
Myślisz? Jaćka widziała, jak kupuje w sklepie żywność pochodzenia zagranicznego i ekologiczne środki czyszczące.
Słyszałeś coś o tej kobiecie, która wprowadziła się po drugiej stronie? Jaćka i Tyka mówią, że jest podejrzana.
Może jest szpiegiem?
Jakim znowu szpiegiem, Maniek? Jaćka i Tyka podejrzliwie patrzą na każdego nowego przybysza.
Szpiedzy istnieją naprawdę, Lucjanie.
No jasne, tatku. Tylko co niby taki szpieg miałby robić w Mydlinowie?
Obecnie sprzedaje zupełnie nowy dezodorant. Może to o niego jej chodzi.
Powariowaliście?
Możliwe, ale ja lubię szpiegów. Jak dorosnę, też będę szpiegiem.
Ty chyba nigdy nie dorośniesz.
Ha, uczysz się, Lucusiek!
Miłego dnia!
Martwią panią szpiedzy? Nie popadajmy w paranoję. Dlatego polecam pani produkty z najnowszej linii Spy King Wysoka Ochrona.
O, Agent X, co za niespodzianka! Jak pan się tu dostał?
Nie na darmo mówią o mnie agent X. Spójrz w katalog, laleczko.
I wszyscy uważają ją za szpiega, Tonciu. Powariowali!
Przerażasz mnie, Lucjanku, ale ona nie jest szpiegiem, prawda?
Nie, Tonciu, chodzi właśnie o to, że w okolicy nie ma żadnego szpiega.
Baba jest szpiegiem, mamo, bez kitu. Ma w kuchni laboratorium, a to dziecko nie jest prawdziwe. To krótkofalówka, która płacze.
Z opisu to elektroniczna niania. Zwykłe walkie-talkie, które pozwala matce usłyszeć, kiedy budzi się jej dziecko.
Ta? A guzik tam. Kobitka coś kombinuje.
Witam, właśnie się wprowadziłam naprzeciwko. Chciałabym pożyczyć trochę cukru. O, ale masz czysty domeczek. Może chciałabyś się czasem wpaść do mnie na kawę i...
Oto cukier i proszę już iść.
O!
Widzisz? Ona nas szpieguje.
Zamówiłam dziś dla ciebie walizeczkę szpiegowską firmy Spy King.
Gwarantujemy błyskawiczną dostawę.
Hej, a pan skąd się tu wziął?
Nowa walizka jest bardzo łatwa w użyciu, panie Cramp. Wystarczy wstukać osobisty kod dostępu.
Od razu czuję się bezpieczniejszy.
Ma pan coś jeszcze?
Oczywiście, mój mały. Spójrz na ten egzemplarz.
Bombka! Bierzemy wszystko jak leci.
Maniek, chyba nie będzie nas stać na te wszystkie gadżety.
To ważna sprawa jest! Za drzwiami mieszka baba szpieg!
Wcale nie.
Cóż, synku, nie zaszkodzi mieć na oku wszystkich swoich sąsiadów. Trzeba być przygotowanym na każdą ewentualność.
Mogłabym tak słuchać całą noc.
Gdybym tylko miał czas. Ale muszę dbać o wszystkich ludzi.
Odprowadzę pana do drzwi. Nic nie rozumiem. Ten agent X wchodzi i wychodzi, kiedy chce i nikomu to nie przeszkadza.
Mam teraz inne zmartwienia. Nie potrafię otworzyć mojej walizki.
Pomogę ci. A.
Hej!
A.
Alarm, alarm. Policja zostanie wezwana za 10 sekund, 9 sekund, 8 sekund.
Spaduwa! A!
Wybrałeś opcję zmiany kodu dostępu.
Klasa! Aha, stanęła! Zaraz ją dopadnę!
O rany! Nic ci nie jest? Granie w gry wideo na środku ulicy może być bardzo niebezpieczne.
Przepraszam, ja...
Nic już nie rozumiem. Najpierw mówisz, że w okolicy nie ma żadnych szpiegów. Teraz z kolei twierdzisz, że agent X cię szpieguje. I szukasz tajemnego przejścia?
A jak inaczej, Tonciu, wytłumaczysz te jego nagłe wizyty?
Sam nie wiem.
Ech. A. U. A.
Super!
Nie tylko jest szpiegiem, ale również złodziejką. Hej, to moja walizka!
Mówi pan, że pańska? W takim razie proszę mi to wyjaśnić.
Udało wam się ją otworzyć? Trochę się namieszało. <laughs> Ta szpiegowska walizeczka tylko wyglądała na moją, ale hasło brzmiało Majcioch. Moje było inne.
No co się gapisz, lalusiu? Nie jestem szpiegiem.
Moim zdaniem wszyscy jesteście winni tej kobiecie przeprosiny. Jedynym szpiegiem w okolicy jest agent X.
A co też ty mówisz, Lucjanie?
Agent X nie jest szpiegiem, jest agentem.
Aha!
Moja walizka!
To agent X ją tam postawił, tato.
Nieprawda?
O, witaj, sąsiadko. Upiekłam dla ciebie ciasteczka.
Ha, dziwne jakieś. Szpiegowskie. W środku każdego siedzi mała kamerka.
Dziwna jest kobieta z tej całej Crampowej, co?
Nigdy jej nie lubiłyśmy.
W wersji polskiej udział wzięli Magdalena Dratkowska, Beata Olga Kowalska, Magdalena Zając, Gracjan Kielar, Grzegorz Pawlak, Tomasz Piątkowski, Mariusz Siudziński i inni. Opracowanie wersji polskiej Telewizja Toya. Tekst Anna Klink. Dialogi Studio Lingwa. Reżyseria Krzysztof Staroń. Realizacja Robert Buczkowski. Udźwiękowienie Studio Filmowe Łódź.